Rafał Marcinkiewicz.
Kamil Hołdyński.
Rafał Mikielski.
Szydłowski Maciej.
Jaśulewicz Adam.
Arek Szczerbowski.
Żegaczewski Piotr.
Adrian Piekarski.
Tomasz Rytelewski.
Zespół szkół nr 6 imieniem Karola Brzostowskiego, ML, Szkoła Jazdy, Szkoła Językowa.
Drużyna nazywa się Artir Suwałki.
Mateusz Gołowczyc.
Kamery.
Pachała Radosław.
Zoń Arkadiusz.
Tumialis Michał. Dzień dobry, Darek Koncewicz.
Co jest imię i nazwisko?
Rafał Staszkiewicz.
Mariusz Nowacki.
Dzień dobry, Maciej Bisak.
Kościuch. Dziękuję.
Także zespół, który ma swojego sponsora Artir Suwałki. Powitajmy ich serdecznie. Drużyny są już na parkiecie. Proszę Państwa, no i uprzejma prośba do zawodników. Za chwilę przedstawimy składy. Uprzejma prośba, jeśli usłyszycie swoje imię i nazwisko, dwa kroki do przodu. Pokażmy się kibicom, ręka do góry. Mile widziane są pozdrowienia. Proszę Państwa, Artir w następującym składzie. W bramce z numerem 1 Grzegorz Twarowski, brawa. Kapitanem z numerem 8 Michał Tumialis, brawa. Z dziewiątką Rafał Staszkiewicz, z dwójką Radosław Pachała, z piątką Arek Zoń, z szóstką Maciek Bissak, z numerem 4 Mateusz Gołowczyc, z numerem 15 Karol Kościuch, z numerem 11 Mariusz Nowacki, z numerem 7 Darek Koncewicz, Kamil Dąbowski kierownikiem tego zespołu. W bramce z numerem 12 Arkadiusz Szczerbowski, z numerem 10 kapitan Maciej Szydłowski, z numerem 14 Adam Jasiulewicz, z numerem 2 Adrian Piekarski, z numerem 7 Damian Kryścio, z numerem 9 Rafał Mikielski, z numerem 4 Kamil Hołdyński, z numerem 8 Piotr Żegaczewski, z numerem 5 Rafał Bancinkiewicz i z numerem 11 Tomasz Rytelewski. Kierownikiem tego zespołu trenerem Dariusz Szmajda.
Pierwszy mecz przed nami. Zaczną uczniowie zespołu szkół nr 6 w Suwałkach. Drużyna oparta na uczniach popularnej Zielnej. Oni w niebiesko-białych strojach, w zielonych, jaskrawych kamizelkach Artir Suwałki. No i proszę, pierwsza groźna akcja zespołu szkół numer 6. A uderzał, proszę Państwa, Damian Kryścio. Damian Kryścio, zawodnik z numerem 7. Pewnie bramka z zespołu szkół numer 6. Ciągle czekamy na pierwszą bramkę. I kolejne uderzenie to był Piotr Żegaczewski. No i proszę Państwa, ta pierwsza bramka wisi na włosku. Marek Zoń zatrzymywał. Stawił piłkę Maciej Szydłowski, to kapitan szóstki. Szydłowski. Szybko od własnej bramki wznowił grę Grzegorz Twarowski. Grzegorz Twarowski.
A my witamy serdecznie kolejnych kibiców. No, miejmy nadzieję, że będzie nas dużo, dużo więcej. W drugiej kolejce, proszę Państwa, ciekawe spotkanie derby specjalnej strefy ekonomicznej Akwel Salak. To drugi mecz tej pierwszej kolejki. Ciągle czekamy na pierwszą bramkę w tym meczu. Drodzy Państwo, przypominam, w zielonych znacznikach, kamizelkach Artir Suwałki. Teraz szansa. Zbyt ostry kąt na oddanie Gołowczyc. W niebieskich strojach ten zespół musi bronić. I ciągle nie ma gola. I kolejna szansa. Czekamy, ciekawi jesteśmy, kto strzeli historyczną bramkę, pierwszą bramkę w RECMAN Suwałki Football League. Rafał Marcinkiewicz z numerem 5 na niebieskiej koszulce. Karol Kościuch na lewą stronę. Była próba zagrania razy 12 minut. Krótka przerwa, zmiana stron po pierwszej połowie. Jeszcze trochę czasu do zakończenia pierwszej odsłony tego meczu. W pierwszym spotkaniu jak na razie remis 0-0.
Bardzo ładna, tym razem dwójkowa akcja. No i obronił to Arkadiusz Szczerbowski, bramkarz zespołu szkół numer 6. No i blisko była bramka samobójcza. Ale na szczęście skupiony był golkiper Artiru, Grzegorz Twarowski. No jak na razie, drodzy Państwo, niewiele dzieje się na trybunach. Uprzejma prośba do Państwa, można krzyknąć. Po to tu jesteśmy. Można pomóc swojej drużynie. Jak mówiłem, relacja z tego meczu ukaże się na antenie telewizji internetowej tvs24 Suwalszczyzna. Będzie także fotorelacja w portalu suwałki24.pl. Z nami Marta Orłowska, witamy. Będą zdjęcia, ciekawe zdjęcia z tego meczu. No ale czekamy na bramki, może teraz gol! Gol, gol, gol! Jest pierwsza bramka! Proszę Państwa, autorem pierwszej bramki w tym meczu grający z numerem 11, Tomasz Rytelewski. I szybka odpowiedź Artiru. Próbował Michał Tumialis, kapitan, trener tego zespołu. Dwoi się i troi teraz Michał Tumialis. Gonią ten wynik, ale do kogo? Proszę Państwa, jest już 1-0. Ciągle pierwsza odsłona tego meczu. Tomasz Rytelewski grający z numerem 11, autorem tej bramki. Zespół szkół numer 6 Suwałki, ML Szkoła Językowa, Szkoła Jazdy prowadzi 1-0 z Artirem. No ale tutaj dużo się jeszcze może wydarzyć. Przed nami cała druga połowa. Jeszcze tak jest. Brawa, proszę Państwa, dla obu zespołów. Panie Michale, życzę dzisiaj bezrobocia, bo to będzie dobry znak. Pozdrawiamy i życzę bezrobocia, bo jeśli pan nie będzie musiał dzisiaj... Niebiesko, zespół szkół numer 6 Suwałki, ML, Szkoła Językowa, Szkoła Jazdy.
Witamy serdecznie kolejnych kibiców. Jest nas coraz więcej. No i cały czas Państwa zachęcam, można krzyknąć. Trzeba dopingować, niech usłyszą nasze wsparcie. Teraz Kościuch. Kościuch. Zatrzymana ta próba podania i Zielna. Zielna wychodzi z kontrą, prawa strona boiska. Zielna, gol! Gol, gol! Gol! Jest druga bramka dla szóstki! Proszę Państwa, jest 2-0. Autorem drugiej bramki grający z numerem 8 Piotr Żegaczewski. Piotr Żegaczewski, wszystko jasne, jest 2-0. Zielna prowadzi w tym momencie 2-0. Najpierw Tomasz Rytelewski, później Piotr Żegaczewski. Jest 2-0 w pierwszym dzisiejszym meczu. No, teraz proszę Państwa, chyba piłkarze w zielonych kamizelkach muszą wszystko postawić na jedną szalę. Nie mają już nic do stracenia, chyba że kolejne gole. I szansa była. Znów Zielna. Artir. Artir! To jest dobra okazja. Teraz, teraz, teraz! I nie ma gola. Dobrze. No i zamknęli ich w hokejowym zamku. Zielna w opałach. Z wykorzystaniem własnego bramkarza Artir konstruuje kolejną akcję. Teraz siatka, piłkarska siatka. I ciągle drużyna w zielonych kamizelkach. Gol! Jest bramka! Ależ ciekawe robi nam się spotkanie. Artir, proszę Państwa, także strzela gola. Już tylko 2-1. Autorem gola dla Artiru Radosław Pachała, proszę Państwa, jest 2-1. No i jeszcze dużo się może w tym meczu wydarzyć. Radosław Pachała, zawodnik z numerem 2, daje wiarę swojej drużynie i była kolejna szansa. Brawa, brawa! Coraz ciekawsze spotkanie. I zespół szkół numer 6. Pojedynek 1 na 1. Przegrany tym razem przez Damiana. Damian Kryścio, zawodnik z numerem 7. W barwach szóstki. A teraz Michał Tumialis. Próbował indywidualnej akcji na prawej stronie.
Ciągle 2-1. 2-1 prowadzi zespół w niebieskich strojach, a teraz proszę, trochę szaleństwa w wykonaniu Grzegorza Twarowskiego. Ruszył z furią na bramkę przeciwnika. Artir ciągle przy piłce. Daleko od bramki, ale jest próba uderzenia. Po długim słupku próbował Michał Tumialis. Jeszcze sporo czasu do zakończenia tego meczu. Przypomnę, gramy 2 razy 12 minut z krótką przerwą. Zespół szkół numer 6 prowadził w tym meczu 2-0, teraz jest już 2-1. Jeszcze mobilizują się, mobilizują w obozie Artiru. Artir Suwałki. Muszą ciągle gonić wynik. Jest już bramka kontaktowa, Zielna! Jeszcze piłka w boisku, teraz opuściła plac gry. Jest gwizdek arbitra. Była kolejna dobra szansa i teraz kontra. No i rzut za połowę boiska, tak jest. Gwizdek arbitra. Po takim wyrzucie, takim wznowieniu piłka nie może przekroczyć połowy. Przeprosił bramkarz, ale to już historia. Teraz Artir. Ciągle próbują. Zagranie na lewą stronę, tam był Kościuch. Z pierwszej piłki. Dobry pomysł. Szkoda, że zabrakło tam kilkudziesięciu centymetrów. Zielna. Zielna. No, osamotniony trochę piłkarz grający z numerem 11 to Tomasz Rytelewski, autor pierwszej bramki w naszym turnieju. I Artir. Pachnie, pachnie remisem. No zobaczmy, czy stać ich na jeszcze jedną bramkę. Bardzo spokojnie Artir. Tak jakby to oni prowadzili w tym momencie. A oni, przypomnę, muszą gonić wynik. Przepycha się Karol Kościuch. Jest kontra. Zespół szkół numer 6. Ale wsteczne podanie. Nie w tempo. Teraz <laughs> zatrzymana w ostatniej chwili ta piłka. Ale jeszcze walczą piłkarze w zielonych kamizelkach. Muszą uważać na te kontry. Jest kolejna kontra. Szybko wyszedł z bramki Grzegorz Twarowski. Zażegnał niebezpieczeństwo. Jest już między słupkami. Skupiony. Ustawia jeszcze swoich kolegów. Zacięty, proszę Państwa, mecz. Ciągle 2-1.
I zespół szkół numer 6 już na oślep. Tak jakby chcieli grać na czas. Wybijają piłkę w trybuny. Poczuli siłę rywala, poczuli ten oddech na plecach. Artir. Prawa strona i znów uderzenie. Zatrzymał ten strzał Maciej Szydłowski. I rzut rożny. Ciągle gorąco pod bramką zespołu szkół numer 6. Teraz próbują wyjść z kontrą. Przerwana ta akcja. No i jest gwizdek arbitra. Poszła gra. Zielna! Tym razem sparował to Grzegorz Twarowski. Ale szybki futbol dzisiaj, proszę Państwa. Szybki futbol w wykonaniu obu zespołów. Zielna! Nie ma gola. I znów próbował uderzyć Tomasz Rytelewski. 2-1. Coraz mniej czasu do końca. Proszę Państwa, tuż po tym meczu kolejne jakże ciekawe spotkanie. Przypominam Państwu, Akwel i Salak. Będą wielkie emocje, a teraz Zielna raz jeszcze. Próbował uderzyć Rafał Marcinkiewicz. Dobry, szybki, zacięty mecz. Jak na razie 3 gole. I ciągle 2-1, ale teraz kolejna szansa. Zespół szkół numer 6. Są przy piłce. Czy będzie próba uderzenia? Prawa noga, teraz, teraz. Zablokowali to w ostatniej chwili. Ale to już przypomina małe oblężenie bramki piłkarzy w zielonych kamizelkach. Teraz wycofanie do tyłu. Trochę oddechu. Walczy Artir. I teraz bramkarz. No tak na granicy pola karnego. Grzegorz Twarowski. I Artir. Ale pomóżmy, uprzejma prośba do Państwa. Pomóżmy, pomóżmy dopingiem. Śmiało, śmiało. Niech nas usłyszą. Artir, jest szansa teraz! Nie! Dobrze próbował Darek Koncewicz. Chciał zagrać na ten długi słupek. Miał nadzieję, że któryś z kolegów będzie zamykał akcję. I znów gwizdek arbitra. Jest, proszę Państwa, niestety żółta kartka dla piłkarza zespołu szkół numer 6. Piotr Żegaczewski musiał opuścić plac gry. Teraz będzie przez pewien czas obserwował poczynania kolegów. I już jest z powrotem na boisku. Już w komplecie Zielna gol!
Jest bramka! Gol, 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 gol! Autorem tego trafienia Karol Kościuch! Karol Kościuch. I 2-2, proszę Państwa. Oj, czyhał tam niczym rasowy napastnik Karol Kościuch, grający z numerem 15. Nie przyzwyczaił nas do takiej gry. Przypomnę, były reprezentant Polski juniorów. Na początku swojej kariery obrońca, a teraz proszę! Bryluje niczym sęp w roli napastnika pod bramką zespołu szkół numer 6. Obecnie Karol Kościuch jest piłkarzem Unii Olecko. Ciągle kontynuuje swoją przygodę z piłką. No i proszę Państwa, strzela bramkę w amatorskiej lidze halowej piłki nożnej w Suwałkach RECMAN Suwałki Football League. 2-2. Mówiłem Państwu, że pachnie remisem, a teraz chyba pachnie kolejnym golem. Artir. Śmiało, śmiało, pomóżmy dopingiem, to pomaga. Brawo! Gdy tylko usłyszeli nasze wsparcie i będzie bramka dla zespołu! Gol! Jest bramka! Odzyskali prowadzenie. Piotr Żegaczewski. Piotr Żegaczewski 3-2 prowadzi zespół szkół numer 6. Ale mecz, ale emocje. 3-2 w tym momencie. Już 5 goli. To druga bramka Piotra Żegaczewskiego. I jak na razie Piotrek wysuwa się na czoło klasyfikacji najskuteczniejszych strzelców. Dwa gole ma na koncie zawodnik z numerem 8 w niebieskiej koszulce. Artir. Proszę Państwa, spotkały się dwie godne siebie drużyny. I zespół szkół numer 6. Powoli ostatnie fragmenty tego meczu. Arbiter spojrzał na zegarek. Spojrzał także na zegarek Dariusz Szmajda, trener zespołu szkół numer 6. Ale to jeszcze nie koniec. Ależ próba! I słupek złapał się za głowę teraz. Piłka zespołu szkół numer 6. Proszę Państwa, ależ umiejętności techniczne poszczególnych graczy. To był ten lider klasyfikacji najskuteczniejszych, Piotr Żegaczewski. On ma na koncie dwa gole. No i jeżeli w pierwszym meczu mamy tyle emocji, koniec, proszę Państwa. Podziękujmy im brawami, brawa! Brawa dla obu zespołów. Brawo Artir, brawo zespół szkół numer 6. ML Szkoła Językowa, Szkoła Jazdy. Proszę Państwa, w pierwszym meczu zespół szkół numer 6 Suwałki, ML Szkoła Językowa, Szkoła Jazdy wygrał 3-2 z Artirem Suwałki. Dziękujemy za te emocje. Brawa dla Patrycji. Patrycja, wszyscy w Ciebie wierzymy. No to uwaga, próbujemy 3 razy.
No to uwaga, pierwsza próba Patrycji, 3, 2, 1, już. Dwa razy było, tak? No to jeszcze raz. Raz. Ale nie łap, nie łap rączki, dobrze? Spróbuj podbić wysoko. No, śmiało. Ale się skupiła. No nie wiem, podobało się Państwu? Patrycja, proszę bardzo. Od firmy RECMAN dla Ciebie specjalna nagroda. Gratulacje. Brawa dla Patrycji. Proszę bardzo, ale Dawid to prawdziwy piłkarz Akademii Piłkarskiej. 5 żonglerek. No to dzisiaj zrobisz nam 4, ale umowa? No to umawiamy się. 4 żonglerki w jego wykonaniu i będzie nagroda. Jeszcze jedna. Było blisko, 3. Nie wiem, możemy wręczyć nagrodę? Podobało się Państwu? Możemy, dobra. Gratulacje, Dawid. Gratuluję. I ostatni uczestnik jest z nami. Cześć, jak masz na imię? Mateusz. A twój rekord żonglerek wynosi? No jeszcze raz. Jedna nagroda. Dobra, gratulacje. Ten pierwszy mecz w całości będzie można zobaczyć już niebawem w telewizji. Kamil Ułanowicz, partnerem medycznym Suwalskie Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe.